Spontaniczne nagranie tuż po imprezie jarkowej. Chciałem zobaczyć, jak gadam po pijaku i czy, gada, czy gadam z, z sensem. Otóż tak sobie myślę, że tak wracam do swojej samotni znowu. I smętnie tutaj tak jakoś. Mam jeszcze jedno piwko, mogę sobie wypić. Wip! Polecam z Biedronki. Tanie i mocne. Ech, no kurde, nie wiem, o co tu, tu chodzi. Czy, czy ja nie umiem po pijaku obsługiwać tego aparatu? Przecież to jest prosto obsługa tego aparatu, no ale nie wiem, wyłącza się jakoś. Oto dowód jest na to, że jak ktoś jest pijany, to ma problemy z myśleniem, bo no bo włożyłem nie tą kartę, co trzeba. Ta karta jest praktycznie, praktycznie zapełniona. I po trzynastu sekundach po prostu wyłączało, wyłączało mi się nagrywanie i nie, wie, i nie wiedziałem, o co chodzi. No dobra. No to co miałem, co ja miałem powiedzieć? A, właśnie, wróciłem do swojej samotni i ostatnio byłem u psychologa, pierwszy raz od dłuższego czasu, i on polecił mi, żebym on, znaczy, jego sugestia była taka, żebym znalazł sobie jakąś dziewczynę, bo no, żeby, żebym po prostu był z kimś, żebym miał komuś coś dać, no bo jak na razie tylko głównie w życiu biorę, to znaczy oczywiście jak pracuję, to daję, daję owoce swojej pracy, no ale no to, to muszę robić, bo inaczej bym nie mógł normalnie żyć, no ale oprócz tego, no to jestem bardzo introwertyczny, interesuje mnie tylko moja osoba i ten psycholog właśnie uważa, że to nie jest, że dlatego mam właśnie problemy ze sobą, właśnie dlatego, że, że nie otwieram się na ludzi, że, że mam, że interes, no ten psycholog po prostu uważa, że, po, że powinienem działać bardziej społecznie, że powinienem być bardziej prospołeczny i wtedy moje problemy w jakiś sposób znikną. I po prostu on proponował mi też, żeby um, żeby przeżyć stosunek seksualny z kobietą, znaczy, bo ja do tej pory się tego bałem, cały czas się boję. Nie znalazłem zresztą odpowiedniej, odpowiedniej osoby do tego. Ale twierdzi ten psycholog, że jeżeli bym przeżył stosunek seksualny z kobietą, jeżeli bym był bardziej prospołeczny, to wtedy moje problemy psychiczne mogłyby zniknąć. A polegają one na tym, że mam, że mam nowy rodzaj obsesji. Nie będę o tym mówił za bardzo, bo to jest zbyt prywatna sprawa.
Aczkolwiek ta obsesja jest dość dokuczliwa i często mnie doprowadza do frustracji, bądź też do, do przygnębienia. Zresztą nie tylko ta obsesja, po prostu przygnębiony jestem z tego powodu też, że, że nie mogę osiągnąć w życiu to, to, czego bym chciał osiągnąć. Ciągle, no, znaczy mam wysokie ambicje, ale no właśnie, może zbyt wysokie ambicje może po prostu, bo po prostu na razie jestem, znaczy po prostu wiem, że jestem nikim i a chciałbym być kimś w rodzaju Einsteina, kimś, kto odkrył coś nowego w dziedzinie informatyki teoretycznej, bądź też w, dziedzi- w dziedzinie matematyki, albo napisał bestseller. No ale do tego trzeba mieć dobrze rozwinięty umysł, a ja przecież wszystko wskazuje na to, że ja po prostu nie mam zbyt dobrze rozwiniętego umysłu, mam przeciętny umysł, taki jak każdy szary człowiek na ulicy, więc... Więc niestety, chyba się to nie uda. Chociaż według nowej piosenki Pink trzeba cały czas próbować i próbować, nie, nie należy się, nie, nie należy się poddawać. I to by było na tyle. Chyba to wgram teraz na YouTubie, póki jestem pijany, bo na trzeźwo to raczej nie nagram. Nie, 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 nie zuploaduję czegoś takiego na trzeźwo. A jak tego wytrzeźwieję, to to usunę. Ech, nie wiem, ja, ja chyba ciągle się czuję gorszy od kobiet, ale w sumie nie ma powodu, żebym się chyba tak czuł gorszy od... Bo... Hmm. Pytanie, czy mężczyźni są bardziej dyskryminowani niż kobiety? No przecież mam wszystko to, co, co mogłaby być kobietą. Mam szpilki, mam... Mogę się malować, yy, nie wiem, używać lokówki. Gdzie to jest lokówka? Mogę wszystko po prostu. Niezależnie od tego, jaki jestem płci, mogę... Mam wybór. Więc nie powinienem czuć się gorszy niby. Tylko nie, nie mogę zapomnieć o tym na przykład, że jeżeli jest jakaś oficjalna sytuacja, powiedzmy kobieta się spotyka z klientem, to ona może wybrać, w co się ubrać, a ja nie za bardzo, ja muszę założyć spodnie i płaskie buty.
A oprócz tego na przykład ja, ja, mnie do wojska, dostałem powołanie do wojska, musiałem się zgłosić na komisję i oni łask- zważyli mnie, zmierzyli i coś tam innego i orzekli, że ten, czy się, przypisali mi kategorię, a żadna z moich koleżanek nie, nie, nie miała takiej sytuacji, nie, nie powoływali, po prostu kobiet nie powołują, a, a mnie wzięli. Znaczy, nie wzięli, tylko chcieli zaprosić na komisję. No znaczy, teraz nie to nikogo nie, nikogo nie powołują, bo już nie ma chyba obowiązkowej służby wojskowej. No ale to też było niesprawiedli- niesprawiedliwe, no bo skoro równość, no to kobiety przecież też mogą być mięsem armatnim. Znam, mam takie koleżanki, znaczy miałem taką koleżankę, która byłaby lepszym żołnierzem niż ja. No więc to nie zależy od genitaliów. No. To chyba wszystko.